Jest to leszcz. Pierwszy w tym sezonie.
Ładny, ładny jest, no. Dobra, to idź sobie z tyłu, ja szykuję miarkę.
Pierwszy leszcz dzisiaj.
Mhm, ładny.
Ładny.
Dasz sobie radę wyciągnąć?
Dam radę. Napinę.
Pinkę naszego tego.
Czekaj. Nie dam rady. Chyba.
Spróbuję, spróbuję jeszcze raz. Nie, mocno trzyma.
Mocno jest leszczyk.
Mhm.
Około dwudziestki będzie.
No, tyle będzie, zobacz. O, dwadzieścia jeden.
Zgadłem. Zgadłem.
Ładny, no to dalej wypuszczamy.
Na pinkę.
Na pinkę. O, długo się, długo się bawił, no.
Pierwszy leszcz dzisiaj.
Okej, lecimy dalej. Poszedł.